No i witam was serdecznie po raz kolejny. W kolejnym vlogu oczywiście. Ogólnie trochę przerwa od... Czekajcie, zastanowię się. Trochę przerwa od YouTube'a. Ale sami wiecie, jak to jest. Pierwszy tydzień szkoły. Trzeba było się ogarnąć. Oj, tu już widzę, że coś mi ktoś podemolował. Ogólnie dzisiaj takie codzienne obowiązki. Tyle, że najpierw muszę podczepić maszt i tam murarzom podwieźć cegłę. A więc najpierw damy sobie tylko owsa tym z gretką, żeby nie darły się. Zaraz będziemy podczepiać maszt. Ogólnie no, jak widzicie, zima, zima i po zimie. No jak lecą wszystkie. Nie wiem, czy one tu mają w sumie jakieś... Idź, idź, idź. Oj, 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 oj. Czekajcie, teraz zrobimy tak. Idź. Idź. Siemanko, koleżko. Tutaj koleżka jest oddzielony. To nagrywanie włączone, tyle że w takich rękawiczkach. Wiecie, próbuję zdjąć kamerę i przez przypadek wyłączyłem. Ogólnie, jak widzicie, oponki niczym nowe. Tyle kuligów było, że aż się oponki poumywały. Czekajcie, ja się zasunę, bo naprawdę pogoda nie jest sprzyjająca. A właśnie maszt odczepiałem z racji, że kuligi robiliśmy. Śruba jest tam przy tym. Ogólnie zobaczymy, jak odpali, czy w ogóle odpali. Olej jest, bo było sprawdzane przed kuligami. O, jak widzicie, jeszcze koce, poduszki. To nie pozdejmowane, bo... A kuligi to były robione co 2 dni praktycznie.
Kurde, powiem wam, jestem tak zły na siebie. Chciałem wam dzisiaj nagrać fajnego vloga. Fajne akcje ponagrywać. Ale tak, a to tutaj zapomniałem, że nie ma akumulatora w 60. Tutaj już murarze mnie męczył, że mi cegłę woził. Teraz tamtego musiałem odpalić. Ja nie poszedłem po akumulator i w ogóle też się zeszło. Tu telefonów milion. Tak to można sobie ludzie coś zaplanować właśnie.
Wszystko na szybko. Też dzisiaj skończyłem wcześniej lekcję, bo o 13 mówię, mam sporo czasu, nagram wam fajnego vloga. No i na to wychodzi właśnie, o. Ciężko jest cokolwiek nagrać, bo tam też wam nie ponagrywam, no bo jednak, wiecie, jednak fachowcy i w ogóle, tak? Weź sobie, człowieku, coś zaplanuj, a już i tak tego nie wykonasz. Nie jest strasznie mokro. Tu jeszcze znając życie, teraz się będę męczył z podpięciem. Jasny szlak by to trafił. Albo za mało, albo za dużo. Zaraz zawiozę im tą cegłę tam. Nagrałbym to, bo nie ukrywam, że warunki są nie są sprzyjające. Więc w razie jakiejś wtopy czy coś fajnie by było. Ale no wiecie, nie będę nagrywał przy kimś, jeśli ktoś nie wyraża na to zgody, nie? Dobra. Już bliżej niż dalej. Wtedy, wiecie, odpiąć to jest odpiąć, ale potem, żeby to podpiąć. Ogólnie dajcie znać w komentarzach. Napiszcie jakieś propozycje na filmy. Co chcecie, żebym wam nagrał. Możecie dać znać. Aha. Bo ja go wtedy musiałem... W sumie nie wiem, czy wam pokazywałem kiedyś, jak podpinam mast. Ale muszę śrubą sobie zawsze rozkręcić, żeby, wiecie, on mi się oparł o ścianę.
Bo no w żaden inny sposób nie odczepię go, nie?
No i dobra, jak widzicie, 60 przed chwilą była ładna i czyściutka, <laughs> a już taka nie jest. Sami widzicie po kołach, co się dzieje. Teraz tak. Biorę to. Musimy iść do naszego koleżki, bo niestety jest oddzielony od stada. Nie, dobra, tyle to za dużo. Tyle, cyk. I cyk. Ogólnie nie gaszę 60, nie chcę pochodzić, bo przed chwilą została tak po garach. Ogólnie jak widzicie, w końcu będę kompletował zaczep do 60. W sensie kompletował. Mamy tą ramę, a nie mamy listwy, nie? Bo jednak my wolimy ten... Jezu. Ten starszego typu zaczep, nie ten jak jest w 30. No bo w 30 też jest tak jakby... No wiecie, o czym mówię, nie? To już wyjedzone praktycznie. Ogólnie chcieliście... Męczyliście mnie strasznie. Spiechu. Czekajcie, przyniosę jakąś łopatkę. Męczyliście mnie strasznie, żebym nagrał odcinek ze strusiami. Kurde, muszę sobie tu przynieść coś i to wybierać, bo no, jak widzicie marchewka, ale tutaj przyjaciele z góry przeszkadzają w jedzeniu tej marchewki. Nie, no dobra, nie będę z siebie debila robił może, nie? Zaraz coś przyniosę. No, ogólnie tak jak mówię, no chcieliście takie codzienne obowiązki, to dzisiaj będą takie typowo właśnie codzienne obowiązki. O, i tego ja szukałem. Pieprzaj stąd. No, więc tak jak mówię, co z takich informacji, to mógłbym was prosić, żebyście podsyłali jakieś... To i tak będzie to wybierane. Możecie pisać jakieś propozycje teraz na vlogi, filmy. Nie wiem, co tam będziecie chcieli oglądać, nie? To, co napiszecie, to przemyślę to po prostu. I co dalej, to się zobaczy. O, ogólnie tutaj trzeba taki parkour zrobić.
Siema. Siema. O. Tutaj coś się stało. Ogólnie to jest tak jakby pojemnik na gnojówkę kiedyś jeszcze jak tu obora była. W sensie no obora też, tylko krów nie ma. O Jezu, tutaj trzeba też uważać, żeby się w łeb nie pizgnąć. O. Dobra, teraz bierzemy tak. O, cyk. Marcheweczkę bierzemy. Ogólnie jak widzicie, <laughs> konkretna marchewa. Bierzemy sobie troszeczkę takich marchewek. No tak jak mówię, obrządek miał być dzisiaj. W sensie dzisiaj miałem nagrywać tylko codzienne obowiązki. Ale już naprawdę jestem tak wkurzony. A co jeszcze do informacji odnośnie konkursu. Niby wiecie, konkursu nie będą wygrywały osoby, które no wiecie, no nie będę tam teraz opowiadał, no po prostu hejterzy nie będą wygrywać, wiecie, no konkursu, nie? Bo to jest logiczne, skoro hejtują, a potem zostawiają suba, łapkę i piszą komentarz, wow, wow, zajebiście i w ogóle. I tylko po to chcą wygrać. A wiecie, ja nieraz patrzę sobie na komentarze i wiem, co ten osobnik komentował wcześniej. I to nie zginie, tak? Bo ja tego nie usuwałem. Ten hejt był. Jeszcze ktoś mi nóż poddupcył. No. To wszystko jest. Ja pamięcią sobie sięgnąłem w dal. Zajrzałem gdzie trzeba. Później jeszcze gościu mnie zaczął wyzywać, że jestem skamerem. No gościu, skoro tak uważasz, to spoko, to nie bierz udziału w konkursach. Tyle ode mnie odnośnie konkursu. Będzie rozlosowanie jeszcze raz. Może na live, może na odcinku, nie wiem. O, tu jest mój nóż. Patrz, to jest dopiero sprzęcik. On prawie na raz to tnie. No takie grubsze to może niekoniecznie. O, aż się wbija w ten. We wiadro. Ogólnie o. Tak trochę poćwiartkuję, bo to jest dla naszego koleżki, którego zaraz zobaczycie. Teraz ma taki all inclusive. <laughs> Dobra. Jeszcze wygrzebiemy tutaj.
Chodź tu. Bo tak jak mówię szczerze, to nie mam teraz pomysłów na robienie odcinków, bo u mnie dzień to wygląda tak. Wstaję rano, siedzę na lekcjach i tyle. Potem wychodzę, oprzątam i dziękuję, dobranoc. <laughs> A jeszcze to. Czekajcie, zaraz te sznurówki upapram. Standardowo. Trzeba się zabezpieczyć. Dobra, żeby też nie było, to tym też coś dam. Żeby nie darły mordy. One tak drą. Ja wam powiem coś. One tak się drą, wiecie dlaczego? Bo widzą, że cały czas ktoś tu się kręci. O. Cały czas ktoś się kręci. I to nie muszę być ja. Ani nikt tutaj znajomy. One dzisiaj, no to darły się praktycznie cały czas. Przez to, że murarze są, nie? Czekajcie, ja im tu sypnę trochę. Idź z tymi rogami stąd. Odsuń się. Powiem wam, że na... Patrz! No to nie dostaniesz w takim razie. Ona jak nieraz walnie tym rogiem. Pal wroty stąd. Siema. Witam serdecznie. O, jeszcze że się owsa nie zjadł. O, marcheweczkę. Co jest? Ogólnie on teraz musi być trochę oddzielnie od stada. Sianko ma, jak widzicie, wodę też ma. Ej, dobra, to dosypię mu. Dosypię mu tutaj tego owsa. O, cyk. Ej, dobra. Chilluj sobie bombę dalej. Powiem wam, ta mała jedna to ma taki ten bełkot? Nie wiem, czy mogę to tak nazwać. Ale ma taki dziwny. I ona jak się wydrze. Masakra dzisiaj. O, te dwie małe. Dzisiaj na lekcjach myślałem, że nerwicy dostanę. O. I mają żarcie, nie? Żeby zaraz ktoś nie napisał, że głodujemy zwierzęta. One po prostu by chciały żyć na samym owsie. A niestety nie mogą na samym owsie żyć. No logiczne chyba, nie? A.
Chyba logiczne. Oczywiście tutaj na górze też sobie trzymamy zboże. Ogólnie to zboże, tu jest pszenżyto, tu jest mieszanka. Ogólnie pamiętam, jak to zwaliliśmy, w sensie wrzucaliśmy. Pozdrawiam z tego miejsca Adriana. Jeżeli to oglądasz, to pozdro wariacie. Bo przy zwalaniu tego zboża to naprawdę było przezabawnie. Pójdziemy sobie do kurek jeszcze. Kurki teoretycznie chyba dostały dzisiaj, nie wiem. Bo to nie moja część. Ale powiedzmy, że dzisiaj mają tak dobry dzień, że dostaną mi drugi raz. Ale mają tu. No dobra. Mogą trochę jeszcze dostać pszenżytka. Tutaj jeszcze im wsypiemy. Poddaszek. O Jezu. O, cyk. Czyli dzisiaj dostały, na to wygląda. No ale dostały jeszcze raz. O, dobra, czekajcie, zamknę tu. No, więc chyba na tematy, jakie miałem się wypowiedzieć, się wypowiedziałem. Konkurs to już mówiłem. Więc chyba wszystko powiedziałem. Ogólnie też nie było trochę vlogów też dlatego, że miałem troszeczkę kontuzję ręki prawej i nie mogłem też wszystkiego robić. Dlatego też przez tydzień sobie chillowałem bombę w domu. I to w sumie tyle. Nic totalnie nie robiłem, bo miałem uszkodzony prawy bark. Z jakiegoś powodu, sam nie wiem z jakiego. No dobra. Ja se... Albo czekajcie. Tutaj, bo i tak tu trzeba akumulator wymienić. Bo niestety no nie ma co ukrywać, ten akumulator jest razem z początkiem remontu 60. Czyli już ma z dobre chyba, nie wiem, 4 lata czy 5.
No i jeszcze. O Jezu. To jest lifehack na niewychodzenie z ciągnika. Ogólnie fajnie było, jak było tak zmrożone. Nie było takiego bagna, było można robić. A teraz jak się wozi tą cegłę, to to jest tragedia jakaś. Odwrócę się, bo teraz już akumulatora nie będę wyjmował. Bo jest... O Jezu. Bo jest na plusie, nie? Więc wyjmować go nie będę. Nie będę go wyjmować. O, <laughs> muszę to w końcu przykręcić, bo to mi odpadnie w końcu. Tu śrubki się podkręcały, bo wiecie, tu drgania widocznie nie było podokręcane i tak jeżdżę i to nawet denerwuje, bo to tak brzęczy. Wszystko to mnie wokół męczy. Dobra. No jak widzicie, to jest ten akus. To jest jeszcze stary, bo zobaczcie, on jest tak zakurzony, bo no mówię, on jest od początku razem z tym, z remontem 60. Więc tak, będę musiał wykminić coś na miniaturkę. Nie wiem jeszcze w sumie co. Ale dobra, ja wam dziękuję w tym vlogu. Przepraszam, że on był taki trochę, może nie od niechcenia, ale po prostu taki trochę może był i nudny. Ale chcieliście i strusia zobaczyć, i to, i tamto, jak wygląda mój dzień. Więc w sumie taki codzienny dzień to tak właśnie u mnie wygląda. Więc też nie będę wam, wiecie, codziennie tego nagrywał. Bo no to nudne będzie, nie? Bo u mnie, no co, no to obrządek zajmuje pół godziny w maksie i to jest kwit. Więc co, ja wam dziękuję za uwagę i do następnego vloga. Na razie, trzymajcie się, cześć.